To, co widzicie tutaj za mną, to lodówka Samsung Showcase. Jest to model RH5790307F łamane przez EO. Lodówka jest w kolorze szarym. Wykonana jest z materiałów, na których nie zostają ślady palców. O! Czy wygląda bardzo schludnie, czysto. Na czym polega ten cały showcase? Showcase to są tak zwane drzwi w drzwiach i ciągnąc za uchwyt podpisany showcase tutaj, otwieramy tylko tą przednią część lodówki i tutaj mamy dostęp do takich rzeczy jak owoce, soczki, jogurty, napoje, słodycze, przekąski, rzeczy, po które sięgamy najczęściej. A ciągnąc teraz za tą drugą rączkę, ona się nazywa Inner Case. Ona jest wyżej, przez to dzieci mogą do niej nie dosięgnąć. Otwieramy tą wielką, ogromną komorę chłodzącą. Miejsce jest tu naprawdę byczo. Miejsca jest tu naprawdę dużo. Są tutaj dwie szklane półki po 33 cm długości i 45 cm szerokości. Druga półka jest składana, dzięki czemu możemy tutaj postawić bardzo wysokie rzeczy, jakieś napoje, jakieś dzbanki, albo naustawiać pudełek z żywnością. Jest tego miejsca bardzo dużo w tej lodówce. Oraz są tutaj trzy duże szuflady. Trzy, no bardzo duże szuflady. One są wykonane z dobrej jakości plastiku. Na dole po prawej stronie znajduje się filtr wody, który wymieniamy w następujący sposób. Wykręcamy go i wyciągamy. I wyciągamy. Następnie montujemy nowy filtr w jego miejsce.
Zakręcamy, a następnie po wymianie filtra przytrzymujemy i przyciskamy i przytrzymujemy ten przycisk przez 3 sekundy. Wtedy zegar, który odmierza czas do wymiany filtra, zresetuje nam się. Kostkarka znajduje się po lewej stronie. Tutaj jest jedna łopatka, w zasadzie dwie. Tą pobieramy wodę. Wyżej jak postawimy szklankę, pobieramy lód. Kostkarka w całości znajduje się na drzwiach lodówki, przez co w zamrażalniku jest też mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo miejsca. Kostkarkę można wymontować i wsadzić zamiast niej półkę, która jest dołączona do zestawu. Opcja na przykład na okres przed świętami, kiedy lodówki pękają w szwach i każdy dodatkowy centymetr jest na wagę złota. Znajdują się tutaj 4 szklane półki o długości 24 i szerokości 27 cm oraz dwie średniej wielkości szuflady. Lodówka dostarczana jest z filtrem wody, który jest już zamontowany, oraz z wężami i rzeczami takimi jak zaciski, zawory niezbędnymi do podłączenia wody do lodówki. I teraz jeszcze taki szybki bajer. To jest model z końcówką 307F za 6699 zł 99 groszy. Teraz szybko przeskoczę do modelu z końcówką 507F. I tabliczki znamionowe to jest model 507F. Lecę do 307F. Stoją dość daleko od siebie, kiedyś stały obok siebie. Te tabliczki znamionowe niczym się nie różnią. Jedyna różnica tutaj jest taka, że tutaj drzwi wyściełane są normalnie tworzywem, z którego jest cała lodówka, a w 507F drzwi są wyściełane takim metalem, który ma powodować to, że lodówka lepiej utrzymuje temperaturę dłużej po wyłączeniu jej od prądu i podczas częstego otwierania szybciej dochodzi do swojej temperatury. I ta lodówka, zobaczcie, jest droższa o 700 zł od tamtej. Taki bajer za 700 zł.